Hej kochani, rozpoczynamy naszą kilkudniową przygodę w Los Angeles, a na pierwszy ogień jedziemy pod napis Hollywood. Jej! Jak widzicie, napis Hollywood widać już z daleka i w internecie znajdziecie masę fajnych miejscówek do sfotografowania siebie na tle napisu, ale my chcieliśmy być naprawdę blisko i w tym celu poszperaliśmy trochę po internecie i znaleźliśmy fajne miejsce, do którego zmierzamy. Wpisaliśmy w nawigację Durand Drive i stwierdziliśmy, jedziemy, zobaczymy co dalej. I dalej jechaliśmy trochę na czuja. Minęliśmy kilka znaków, które informowały o tym, że droga jest jedynie na prywatne posesje, ale stwierdziliśmy, jedziemy, zobaczymy, najwyżej będziemy zawracać. I my w internecie czytaliśmy o tym, że na tej drodze napotkamy na wiele takich znaków informujących o zakazie wjazdu, zakazie parkowania i ponoć w większości są to znaki nieoficjalne, które ustawiają mieszkańcy, którzy są już znudzeni tą ilością turystów i oczywiście rozumiemy to, bo drogi są kręte, wąskie, jedzie się tam bardzo powoli, ale mieliśmy trochę szczęścia, bo jadąc zatrzymał nas pan, który akurat wyrzucał śmieci, był bardzo miły, zapytał, gdzie zmierzamy i pozwolił nam zaparkować przed jego posesją, także udało nam się, zostawiliśmy samochód i już stwierdziliśmy, że idziemy spacerkiem pod napis. Zatrzymaliśmy się w miejscu, gdzie już było fajnie widać napis i wydaje się, że jesteśmy dosyć blisko niego, ale niech Was to nie zmyli, bo jedna literka ma czternaście metrów wysokości, a cały napis ma sto dziesięć metrów długości. I ostatecznie nie dotarliśmy pod same litery i wystarczyły nam te piękne ujęcia z drona. Widoki były cudowne na całe miasto, ale musicie pamiętać o tym, że jeśli chcecie latać blisko napisu, musicie sobie wcześniej załatwić pozwolenie.
Dotarliśmy w końcu na słynną Aleję Gwiazd. Zaraz będziemy nią spacerować w poszukiwaniu naszych ulubionych artystów. A z ciekawostek cała aleja ma ponad dwa tysiące sześćset gwiazd i co roku przybywa ich około dwudziestu. Koszt jednej gwiazdy to jest około czterdzieści tysięcy dolarów, więc sporo. Elton John. Idąc Aleją Gwiazd, trafiliśmy pod Teatr Chiński Graumana i tutaj są super zrobione w betonie autografy wraz z odbiciami dłoni, stóp takich artystów związanych, znanych z Hollywood.
Ale rączki ma takie. Małe ma rączki.
Adam Sandler!
Kobe Bryant, patrz. Jakie ma łapy, patrz jakie ma łapy.
No.
No masakra. Ara. No patrz jaką ma nogę.
A tutaj po lewej koło Hard Rocka mijamy Dolby Theatre, czyli miejsce, w którym odbywa się coroczna gala rozdania Oscarów. Venice Beach. Miejsce, w którym nas totalnie rozczarowała pogoda, bo przez trzy dni wracaliśmy tutaj i codziennie było to samo. W centrum była piękna, słoneczna pogoda, a przyjeżdżaliśmy tutaj szaro, buro i ponuro. No i wiadomo, klimat z tego miejsca trochę odszedł wraz ze słońcem, no ale mimo wszystko fajnie było tutaj spędzić trochę czasu.
Ta, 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 ta.
I tutaj następnego dnia wypożyczyliśmy sobie rowery miejskie. Stwierdziliśmy, że będzie to trochę przyjemniejsze niż spacerowanie w taką pogodę i było naprawdę super.
Tutaj mijamy Muscle Beach, czyli siłownia na świeżym powietrzu, która nadal funkcjonuje, a na niej ćwiczył sam Arnold Schwarzenegger.
Prosto. No ja. Walk your bike. Musimy zejść z roweru. Ale tu każdy jedzie, chodź. Nie przejmować się. Ty pierwsza. Uh.
Przyjechaliśmy sobie na rowerkach. Jakiegoś szału pogodowego nie ma znowu. Mój mały W końcu dojechaliśmy do Marina del Rey i tam ilość tych jachtów, łódek totalnie nas powaliła, ale szybko zrobiło się ciemno i w sumie nic Wam więcej już nie nagrałam. Później pospacerowaliśmy trochę po Venice Beach i w końcu poczuliśmy klimat tego miejsca. No było pięknie, kolorowe uliczki z głośną muzyką, fajne knajpki. Bardzo polecamy Venice Beach nocą.